Chwała Bogu.
Chwała Bogu.
Przeczytam dwa wersety z Pisma Świętego. Pierwsze miejsce zapisane Psalm dwudziesty dziewiąty, pierwszy werset. Psalm Dawidowy. Oddajcie Panu, synowie Boży, oddajcie Panu chwałę i moc. I drugie miejsce z Księgi Izajasza, pięćdziesiąty siódmy rozdział, dziesiąty werset. Księga Izajasza pięćdziesiąt siedem, dziesięć. Chociaż byłaś zmęczona swoją długą wędrówką, jednak nie mówiłaś daremny trud. Odkrywałaś w sobie dość sił żywotnych, dlatego nie zaprzestałaś. Dawid, którego w ustach było Słowo Pańskie i starał się zgodnie z nim postępować, szukał oblicza Bożego i pewnego razu w jego usta Pan mu włożył pewne słowa, aby przekazał dla synów izraelskich, dla ludu Bożego. I Pan Bóg przez usta swego pomazańca mówi: synowie, ludu mój, oddajcie mi chwałę i oddajcie mi moc. Jeśli mówić o chwale, to myślę, my jako ludzie wierzący dobrze rozumiemy, że ona należy się tylko i wyłącznie Bogu, a dla siebie samych uznania, czy jakiegoś poważania, czy chwały szukać nie powinniśmy, ale powinniśmy jej szukać dla naszego Boga. Ale druga rzecz, moc. Pan Bóg mówi: synowie, oddajcie dla mnie moc. Boże, przecież my jako dzieci Twoje, jako Twój lud, to my potrzebujemy mocy od Ciebie. Bez Ciebie my nic zrobić nie możemy. To my do Ciebie się powinniśmy zwracać i zwracamy się z tą prośbą. Boże, udziel, udzielaj nam Twojej mocy. Ale Pan Bóg mówi: synowie, to ile macie, ile możecie, oddajcie dla mnie. Ja chcę to od was mieć, abyście swój trud, wysiłek, moc, ile macie, abyście oddawali dla mnie. I Dawid, na ile wyczytujemy to z psalmów i z księg tych historycznych, widzimy, że był takim człowiekiem. Modlił się wielokrotnie w ciągu dnia i w nocy nie dawał drzemania swoim powiekom, dopóki nie znalazł miejsca dla Pana Boga. I szukał Bożego oblicza. I wiele Dawid w swoim życiu i tych fizycznych, i takich duchowych sił oddał Bogu. Myślę, dobrym był Dawid synem. Przemówił Pan Bóg do syna i syn posłuchał. Oddał to, co należało się ojcu, to, czego żądał od niego ten, który go wybrał dla siebie. Ale niewielu było takich w Izraelu. I mijały dziesiątki lat, choć Izrael miał ten psalm i może śpiewał go wielokrotnie, ale mało kto chciał swoją siłę, swoją moc, wysiłek, trud oddać Bogu.
Czas mijał i pewnego razu Pan Bóg przez swojego sługę, przez Izajasza, zaczyna się jakby żalić i mówi: Izraelu, ludu mój, patrzę na ciebie i widzę u ciebie zmęczenie. Ale nie zmęczenie z tego powodu, że się dla mnie trudzisz, ale odbywasz różne wędrówki, życie, droga twego życia jest trudna, a to dlatego, że zacząłeś oddalać się ode mnie. Dużo poświęcasz sił, wysiłku, jesteś bardzo zmęczony swoją wędrówką, ale w tym wszystkim nie ustajesz. I odnajdujesz sobie takie jakieś dogłębne, żywotne siły. I trudzisz się. Trudzisz się dla siebie, do swojej kieszeni, dla swojej rodziny, dla swojego domu, dla swojego imienia, wizerunku. Trudzisz się. Długą drogę obrywa, odbywasz. Może mało śpisz, nie dojadasz, nie dosypiasz, ponosisz zmęczenie, wysiłek, znój, ale mimo to nie przestajesz. Mija czas i ty cały czas jesteś zajęty sobą. A nawet kiedy jesteś zmęczony, to mówisz, będę iść dalej i odnajdujesz sobie te żywotne siły. I Pan Bóg na swoją własność, na swój lud zaczyna spoglądać z zazdrością. Czytamy, że Pan Bóg jest Bogiem świętym i zazdrosnym. I patrzy Pan Bóg, jak jego lud nie oddaje tego, co chciałby mieć dla siebie, a mało tego. Nie tylko lud zaczął dla siebie przyjmować to, co powinien oddać Bogu, a jeszcze Pan Bóg mówi, i do Molocha chodziłeś, i różne maści wonne wyrabiałeś, oddawałeś ofiary na wzgórzach, a przecież to także kosztowało ci wiele sił i czasu. I Pan Bóg mówi, dla siebie, dla innych ty dużo oddałeś, a dla mnie nie. I nawet jak byłeś zmęczony, to nie zaprzestawałeś. I Pan Bóg patrzy się na tą gorliwość, na tą nierozsądną gorliwość swojego ludu i myślę, zaczyna boleć serce Pana Boga. I zaczyna mówić, Bóg, jesteś zmęczony, ale trudzisz się dla siebie. A nawet kiedy daję ci obfitość, daję ci rosę, to tak mało dla mnie oddajesz. Dajesz to, co zbywa, jakiś taki ostatek, ogryzek. I zaczyna Pan Bóg porównywać, ile jego lud oddaje dla kogo siły, mocy, wysiłku, czasu. I widzi Pan Bóg wielką niesprawiedliwość.
Mija czas, przychodzi Pan Jezus na ziemię i zwraca się do ludzi i mówi: jeśli chcecie być uczestnikami Królestwa Bożego już tutaj na ziemi, jeśli chcecie przeżywać radość, pokój, sprawiedliwość, to takie rzeczy, ta dziedzina jest zarezerwowana tylko dla gwałtowników. Nie dla ludzi, którzy może przypominają czasem takie małe dzieci, które czekają pewnego dnia w grudniu, bo ktoś im naopowiadał o świętym Mikołaju. Ktoś zapuka, otwierają drzwi, masz dla mnie prezent? Jak masz, to dawaj i idź. Boże, przyszedłem na nabożeństwo, tak się dla Ciebie poświęciłem, na modlitwę. Masz coś dla mnie, to wezmę, a jak nie, to dziękuję i tak pójdę. Jesteśmy, bracia i siostry, myślę w tym zborze po pierwszych, albo po jednym z pierwszych modlitw północnych czy nocnych. Mamy już jakieś małe, prawda, doświadczenia za sobą i słyszałem wypowiedzi i braci, i razem nieraz o tym w wspólnym gronie rozmawialiśmy. I ktoś podsumował to tak, że cieszy się, że w ogóle przyjechał i wytrwał. Jeśli się porówna z uczniami, którzy przespali całą nocną modlitwę, to nie jest, że to jest dobrze. Ktoś może był rozczarowany, bo przyjechał, spodziewał się czegoś więcej. A ktoś może powiedział: Boże, chwała Ci za to, co było i dobry czas spędziłem z Tobą i będę czekał następnej modlitwy. Ktoś szedł po kostki, ktoś po kolana, ktoś nawet nogi nie zamoczył w Bożym potoku. Ale Pan Bóg mówi, jeśli chcesz być uczestnikiem Bożych błogosławieństw, Bożego dobra, to ta część jest zarezerwowana dla gwałtowników. I Pan Jezus zaczyna dalej te prawa Królestwa Bożego opisywać w pewnych podobieństwach, przypowieściach i mówi: w pewnym mieście był niesprawiedliwy sędzia. Ja rozumiem, do niesprawiedliwych sędzi przychodzą ludzie bogaci. Ci, którzy mogą tyle zapłacić, że taki sędzia, widząc tą wypchaną sakiewkę, czy tyle denarów, on nagnie połamie prawo. Ale była tam też pewna wdowa. Rozumiem, ona wiele nie miała, ale nie miała do kogo się zwrócić, ani do rodziny, ani do sąsiada. I myśli, pójdę do tego sędziego i będę go nachodzić, będę chodzić tak długo, a może jak raz mi się uda. I on jej nie przyjmuje i odmawia raz za razem. Może nie jeden uniósłby się, czy nie jedna uniosłaby się honorem. No jak nie, to nie. Tak jak Jonasz, usiąść. Nie muszę żyć, nie muszą ludzie żyć.
Honor gdzieś tam złamany, pobity, duma pewna i nie będę więcej. Ale ta wdowa chodzi raz za razem i Pan Jezus mówi, przysłuchajcie się. Choć może wdowa tego nie słyszy raz za razem, ale nie widzi, co się dzieje w sercu tego sędziego. Ona swoją nieustępliwością, swoim natręctwem zaczyna łamać serce złego, niesprawiedliwego sędziego. I sędzia mówi sobie, chociaż i Boga się nie boję, i z ludźmi się nie liczę, no ale ta wdowa jakaś inna jest. Wezmę ją w obronę. Bez pieniędzy, bez jakiegoś pokrycia finansowego. Wezmę ją w obronę, zrobię dla niej wyjątek. Coś ta kobieta, coś ta wdowa przejawiła, że nawet serce niesprawiedliwego złamała. Drodzy, a czy my jako dzieci Boże nie możemy czasami czymś wykazać się, aby dotknąć serca Bożego? Izrael dotknął serca Bożego i to mocno, ale tym, że to, co należało się Bogu i tam, gdzie powinien inwestować, aby coś Bogu oddać, to on to brał dla siebie i dla innych, a dla Boga nie oddawał i wzbudzał w Bogu zazdrość. A ta wdowa wzbudziła litość w niesprawiedliwym sędzi. Czy mając Pismo Święte, mając tyle świadectw, tyle przykładów gwałtowników Królestwa Bożego, czy się nie zdobędziemy, Kościele Boży, na to, aby dotknąć sprawiedliwego sędziego, aby przemówić nie tylko do jego uszu, ale i do jego serca. I mówi Pan Bóg, i On weźmie w obronę, i ja wezmę tych, którzy wołają we dnie i w nocy. Drodzy, czy jest ktoś choć jeden na tym miejscu, kto w pewnej sprawie zgodnie z Bożą wolą modlił się i dzień i noc i nie przyszła Boża odpowiedź? Nie ma. Bo Pan Bóg mówi, wezmę takich w obronę. Jeśli ktoś na tyle będzie zdeterminowany, że dzień i noc będzie wołać do mnie, będzie mnie nachodzić, ja wezmę takiego w obronę. I niesprawiedliwi sędziowie biorą w tym świecie, a sprawiedliwy, dobry Bóg, On weźmie swoje dzieci w obronę. Ale razem z tym mówi Syn Człowieczy, Syn Boży, czy wiarę taką znajdę na ziemi? Tak, wierzących będzie wielu, którzy będą przychodzić i mówić: Boże, błogosław mi, wysłuchaj moich próśb, powiedz mi coś ciekawego dzisiaj. Ale Pan Jezus będzie szukał i szuka innej wiary. Ludzi, którzy oddają nie tylko chwałę, ale i moc Bogu w swoim życiu.
Inne podobieństwo czytamy. Był jeden człowiek, powiedziałbym, że szczęśliwy, bo miał dwóch przyjaciół. I jeden z przyjaciół przybył do niego w nocy z podróży. Można wywnioskować, że był bardzo głodny. Wiecie, ubiegłej nocy po raz kolejny przekonałem się, że również mam takiego przyjaciela wśród ludzi. O drugiej godzinie w nocy z dość mocną potrzebą zawitałem do jednego z brata i okazał mi pomoc. I wszystko, co trzeba, mi podał i zrobił. I wiecie, ten przyjaciel, on idzie do drugiego przyjaciela. Idzie do niego pod drzwi i myśli, on ma na pewno chleb, może zamożniejszy, może bogatszy. To pójdę, wezmę, zapożyczę się i nakarmię gościa w domu. Ale podchodzi pod drzwi, puka i odpowiedzi nie ma. Puka, puka i nagle głos z wnętrza domu. Przyjacielu, późna pora, ja już w łóżku jestem i dzieci moje ze mną. Po cóż czynisz taki harmider? No to już i twój przyjaciel mógłby do rana poczekać. Ale dla tego przyjaciela tak zależy, aby nakarmić tego, że nie ustępuje. I zaczyna pukać, i dzieci snu nie mają. I cóż to za sen, jak ktoś drzwi łomocze całą noc, prawda? I mówi, pójdę, dam mu chleb, choćby dla natręctwa. I wiecie, tam na początku są takie ciekawe słowa. Któż z was, drodzy, wszyscy nie przyjdą na modlitwę, nie. Któż, ktoś ze wszystkich z was, tylko część przyjdzie na nocną. Do Getsemane poszło się modlić trzech na jedenastu z Panem Jezusem. I te proporcje mocno się nie zmieniły. Ale Pan Jezus pośród tych wszystkich mówi, czy będzie ktoś, czy któryś pójdzie po te drzwi, pod te drzwi i będzie prosił nie dla siebie, nie. Dostrzeże brata w potrzebie, dostrzeże siostrę i łóżko zostawi, i dom zostawi, i pójdzie i będzie z siebie może już takiego szaleńca robić, w nocy kołatać w czyjeś drzwi. Wiecie, pamiętam pewną modlitwę, to było w domu. Jedna siostra wyraziła chęć, pragnienie, aby otrzymać chrzest w Duchu Świętym. I zebrało się kilku wierzących, postanowiło być i w poście w tym dniu, a wieczorem pójść i prosić Pana Jezusa, aby ją ochrzcił w Duchu Świętym.
Byłem tam obecny i wiecie, post już po całym dniu, ciężka to była modlitwa. Skłanialiśmy kolana raz za razem, próbowaliśmy siebie jakoś motywować, wzmacniać. Prosiliśmy, aby ten, może nie dla wszystkich przyjaciel, ale dobry ojciec, dobry sędzia, aby zechciał otworzyć te drzwi i podać chleba. Ale drzwi się nie otwierały. Niebo jakby ze spiżu, modlitwa jakby do sufitu, wszyscy pomęczeni. Jeden stoi oparty, trzyma się o ścianę, ktoś o stół, ktoś o krzesło ostatkami sił. I wiecie, byłem świadkiem takiego zdarzenia. Jeden brat bierze Pismo Święte, otwiera to miejsce w Ewangelii o tych trzech przyjaciołach i zaczyna modlić się: Panie Jezu, ja proszę nie dla siebie, ja proszę o to dla tej siostry, która tyle czasu prosi Ciebie o chrzest w Duchu Świętym. Ja proszę Cię, otwórz i daj chleba. Wiecie, drzwi zamknięte, odpowiedzi nie ma. Ten brat otwiera palcem na to miejsce i mówi: Boże, jeśli nie otworzysz, będę tak długo stukać, że snu nie będziesz miał i dzieci twoje nie będą miały, będę stukać, aż mi otworzysz. Dzisiaj tobie już nie odpuszczę, bo to była kolejna modlitwa już któraś w tej sprawie. A drzwi się nie otwierają. I ostatkami sił on mówi: Boże, albo otworzysz, albo będę ostatkami sił tak długo stukać, aż mi ręce będą krwawić i zostawię krew na twoich drzwiach. Ale dzisiaj otworzysz dla mnie, Boże. I wiecie, byłem świadkiem, jak i tego brata Bóg kiedyś chrzcił w Duchu Świętym. Może wielkiej mocy nie przeżył tego. I wiecie, tej nocy ta siostra również nie przeżyła. Ale byłem świadkiem, że ten, który prosił chleba dla swojej przyjaciółki, dla siostry w Chrystusie, on tego wieczoru, tej nocy jakby przeżył się z Duchu Świętym drugi raz. Wielkiej mocy, bo drzwi się otworzyły. Znalazł się gwałtownik, znalazł się ktoś posłuszny poleceniu Bożemu, kto oddał tego wieczoru nie tylko chwałę, ale i moc dla Boga. Bracia i siostry, dzisiaj jest promowane takie bezwysiłkowe chrześcijaństwo, oparte nieraz na takiej sztucznej łasce, której Bóg tak naprawdę nie ma i nie gwarantuje. Ale Bóg mówi, jeśli chcesz, To musisz być gwałtownikiem. Musisz być kimś z was, kimś z tej całej gromady zgromadzenia, kto pójdzie dalej, kto opuści tą strefę ciepła i komfortu i pójdzie prosić chleb dla brata, dla siostry. Kiedyś jeden człowiek, Hiob, stawił się za przyjaciółmi i wiecie, i niemało chleba i dla niego zostało opuszczone. Kiedy Salomon prosił, nie tyle dla siebie, ale mówi: Boże, tyle jest Izraelczyków, ja jestem młody, jak ich sądzić, jak panować nad nimi, królować. I poprosił o coś, co będzie służyć może nie tyle dla niego, ale dla współbraci. I Bóg dał i dla niego. Jak ty, przyjacielu, będziesz prosił dla bliskich, dla braci i sióstr, jak będziesz nachodzić Pana Boga w sprawie twoich przyjaciół, Bóg i o tobie nie zapomni i im da, i ty głodny nie będziesz. Amen.